Halo, halo, tutaj mmakov, to kolejny odcinek z kariery W R C cztery Rajd Szwecji. cztery i dwie dziesiąte kilometra ma ten pierwszy, ten pierwszy O S. Lesie, Lesjöfors, dość trudny odcinek.
With its snow-covered landscapes and car.
Ale zobaczymy, zobaczymy jak to wszystko będzie. Nadal jeździmy Mitsubishi Evo dziesięć. Wydawało się, że ty, po tym pierwszym dobrym wyścigu, że no jakiś lepszy team nas wypatrzy, no niestety. Nadal musimy jeździć e, Mitsubishi. Znowu będzie walka z Kubicą, e, dość e, ostra. Na pewno. No już szyba poszła, no tutaj dość. Ale jest prowadzenie, no to jest sensacja. Dwa błędy. Dwa błędy na początku. No przed chwilą jechałem sobie tak, tak dla testu, bo dawno nie grałem w W R C. Pojechałem sobie taki odcinek testowy, Quick Stage, no i tam jechałem autem klasy W R C, no to jest inny świat, to jest moc nie, nie, niebotyczna. Tak się, w ogóle tak się lekko, taką, z taką lekkością się jedzie, a tu taka męczarnia pod górę. Nie ma tego napędu, nie ma tej samej mocy. Ale musimy sobie radzić Mitsubishi. Mitsubishi to przecież zawsze były mocne auta, dobre auta. Były konkurencyjne. Mi się podobały takie auta na, na zwykłe drogi. Jednak to jest japońska, japońskie auto. No proszę, uuu! Ale błąd. Oj, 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 to jest koniec marzeń chyba o zwycięstwie. Ależ to było ciasne. Oj, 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 nie zauważyłem kompletnie tego zakrętu. No nie, nie, nie wierzę. Co, co ja robię? Kardynalny błąd.
Teraz, teraz widzę, no ale wcześniej... Nie no, dramat. Ależ tu nic nie było widać. Tam też sobie myśl, też się dziwiłem, co to nie ma zakrętu, ale przecież to było ciasne. Jak nic, Al-Kuwari, już nawet nie Kubica prowadzi, a Kuwari. Delikatnie nad nami, ale my powinniśmy wygrać. No mój błąd, no tak, takie jest życie, no popełniłem ten błąd. No i trzeba będzie walczyć w następnych O S-ach, bo tu już się chyba nic nie da zrobić. Wjeżdżamy na taki, na arenę można powiedzieć. Na, tam były trybuny. Były trybuny i teraz znowu e, męczarnia. Słychać, jak ten silnik nie chodzi tak, jak powinien. Ale proszę, zobaczmy, rozbity zderzak wtedy w ogóle, jak wjechałem tam gdzieś w ogóle w jakąś boczną drogę. Miejsce drugie, trzydzieści siedem setnych straty, Kuwari swoim Fordem wygrywa ten O S, Kubica trzeci. Więc Polacy się mocno trzymamy w czołówce. Drugi odcinek specjalny. Widać, Kuwari tu szczęśliwy, cztery kilometry, Warmul Sasen też dość trudny. No ale powinno być jak najbardziej teraz już bezbłędnie. No nie mogę popełniać takich prostych błędów. Auto dość zniszczone. No i walka, walka. Będzie walka na pewno. Ale Robert, Robert trzecie miejsce dopiero. E, tutaj przecież on lubi na pewno takie trasy tutaj pokryte śniegiem, lodem. Pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce zasłużone. Ależ to kręty, ależ tyle tu nawrotów znowu. Na tych nawrotach nie jesteśmy najmocniejsi. Nasze auto tutaj nie może mówić o tym, że wygramy ten O S. Nasze auto się męczy na, na takiej trasie. Znowu błędy. No pierwszy raz jadę ten na tym odcinku. No ale przewaga wzrosła. dwa siedemdziesiąt siedem. No wygląda na to, że będziemy prowadzić w tym rajdzie. Rajd Finlandii, chociaż jeszcze nie mówmy wcześniej, bo znowu popełnię delikatny błąd i skończy się na miejscu niższym.
Teraz pod górę. I znowu zjazd do lewego zakrętu, prawy prosty. Lewy trochę trudniejszy teraz, trzeba było dohamować. Ale ogólnie jest w miarę przyzwoicie. cztery trzydzieści trzy, ale jeszcze kapitalna przewaga się tutaj zaczyna e, wykluwać, zaczyna się robić. Fantastyczna przewaga. O to nam chodzi. Teraz tam ogromny kamień, kamień, tylko żeby Kubica nie wpadł w ten kamień, żeby nie rozbił auta. To jest moje marzenie. Teraz znowu przyciśliśmy, ależ teraz sto czterdzieści kilometrów na godzinę, ale teraz dohamowanie cztery osiemdziesiąt osiem przewaga przed os-, ostatnim odcinkiem tego odcinka specjalnego. No i ostatni pomiar czasu, parę nawrotów i będzie po wszystkim. No tu pilot musi być dokładny, no to jest tak ciasno, że gdyby się kierowca pomylił, no to może być po robocie, ale tutaj my wygrywamy, mam nadzieję. No tak, na pewno jest zwycięstwo tutaj cztery, sześć czterdzieści dwa, a i w sumie siedem dziewięćdziesiąt dziewięć nad Kuwarim. Chociaż nie wiem, dlaczego jest taka przewaga. Aha, bo Kuwari zajął niższe miejsce, no tak. Service Park. No tak, był za szybki. Nie, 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 repair. Automatic, tak, jest. Czemu? Widocznie tylko tyle mogę naprawić, no trudno. Te kosmetyczne tutaj <laughs> takie wybrzuszenia maski i zderzaka, no trudno, trzeba to przeboleć. Trzeci odcinek specjalny. Rajd Szwecji, Zagen się nazywa, trzy i siedem dziesiątych kilometra. No i będziemy już tylko bronić, bronić, a może nawet uda się zwiększyć przewagę nad pozostałym, pozostałymi kierowcami. Zobaczymy. To jest krótszy odcinek, ale widziałem tam, że jest dość kręty. Widzimy już, zaczyna się zaczyna się bardzo kręto robić. Znowu kolejny kapitalny podjazd w naszym wykonaniu. I proszę, lewy. Te pomarańczowe zakręty są czasem zwodnicze, czasami no, no można się nabrać.
Jeszcze dobry zakręt, kolejny. Dwa takie łatwiejsze. Proszę, jest prowadzenie delikatne. Ale o to, o to chodzi, aby utrzymać to prowadzenie do końca. Jest teraz seria do znów łatwych zakrętów, ciasno. Tu nie wiem, na coś trzeba uważać. Delikatny uskok, nawrót. Proszę, proszę, proszę. I teraz wąsko będzie. Znowu będzie wąsko. Pomiar czasu. Oj, dziewięć setnych już tylko przewaga nad Kubicą. Ależ teraz kapitalnie dohamował. No i jak to się rozwinie, jak to się rozwinie. Jest przewaga zwiększona. Prawie jedna sekunda nad Kubicą, nad Kuwarim, nad Evansem. I proszę. Próbuję coraz szybciej tą maszynkę roz, po prostu rozgrzać, no. Aby jechał szybciej. Teraz dobra partia tych, no niezbyt szybkich zakrętów, ale jakoś się udaje przemykać. dwa sześćdziesiąt siedem, potężna przewaga. Jak to dowieziemy do końca, no to to będzie chyba formalność ten wyścig już utrzymać. Ależ to wszystko kręte, no ale oby zakończyło się sukcesem. Tutaj kibice patrzą, wiwatują. A lubią takie ostre zakręty, jak auto może się zatrzymać, mogą zobaczyć z bliska kierowcę. No i tu finish i po prostu chyba wygrałem. Tak, pewne zwycięstwo. trzy dziewięćdziesiąt osiem, w sumie dwanaście i pięć sekund przewagi nad Kubicą. Trzeci jest Kuwari. To tyle w tym odcinku. Ja już zapraszam na kolejny, ostatnie trzy O S-y tego rajdu. Rajd Szwecji. No to na razie, cześć.